Dzień dobry moi drodzy wytrenowani. Dziś witam Was w kolejnym materiale na temat stopy i widzimy się w StepMed Clinica. Ostatnim razem jak tu byłam, nagrywałam materiał z moim podologiem Tarasem, gdzie rozmawialiśmy o tym, że Pumex może jednak nie jest najlepszy dla Waszych pięknych pięt, co możecie zrobić z ciągłymi, nawracającymi odciskami, albo jak walczyć z wrastającym paznokciem. Ale dzisiaj dalej temat stopy, ale bardziej fizjoterapeutyczny. Zapraszam Was do środka. Wszystko zaczęło się od mojej wizyty u podologa, gdzie mieliśmy zająć bardziej się stanem, powiedzmy, mojej skóry. No ale naturalnie, patrząc na moje stopy, nie da się zauważyć ich złego ustawienia, jakie mam płaskostopie. Zaczęliśmy troszeczkę z Tarasem rozmawiać i zeszło na temat komputerowej analizy stopy. I jak to i u podologa, i u fizjoterapeuty wiadomo, że stopa jest podstawą wszystkiego i jeżeli tam jest jakieś złe ustawienie, to działa to na kostkę, na kolano, na biodro i w ogóle na całe ciało. Dlatego jak dostałam propozycję zrobienia komputerowej analizy stopy i później wkładki do butów, no to naturalnie się zgodziłam i stwierdziłam, że z tego gabinetu przeniesiemy się do tej, gdzie jest komputerowa analiza i przeprowadzę Was przez cały ten proces. Przez całą procedurę badania stopy przeprowadzi nas Marta i teraz bym prosiła Ciebie o przedstawienie się.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, nazywam się Marta Jakacka i jestem magistrem fizjoterapii, terapeutą manualnym oraz specjalistą ortopodologii.
Pięknie. No i dzisiaj zrobimy sobie właśnie tą komputerową analizę stopy. To na czym polega ta analiza stopy?
Badanie komputerowe stóp polega na ocenie stóp, używając do tego specjalnego sprzętu komputerowego. Podstawą jest tak zwana mata podobaroskopowa, którą widzimy tutaj na dole. Takie badanie wsparte jest również badaniem na podoskopie oraz na podoskanerze 2D.
Dużo sprzętu, żeby zbadać dwie stópki. Okej, dobra, to myślę, że możemy zaczynać.
I tutaj jesteś w błędzie, bo nie badamy tylko dwóch stópek, tylko badamy cały aparat ruchu. I dlatego do tego też jest potrzebna pełna ocena fizjoterapeutyczna, którą również podczas takiego badania wykonujemy.
Czyli to jest też to, co mówiłam wcześniej, że nie ważne są same stopy, one mają wpływ na kostkę, na kolano, na biodro i tak naprawdę na całe ciało.
Ale oczywiście patrzymy holistycznie, nigdy nie skupiamy się tylko na stopach. Patrzymy na cały aparat ruchu, na cały organizm człowieka i diagnozujemy całość, a nie tylko stopy.
Super, dobra. To co, przechodzimy. No to teraz powiedz, jakie są poszczególne kroki tego całego badania.
Jak z każdym badaniem, na początku trzeba pobrać od pacjenta pełny wywiad medyczny. Po wypełnieniu karty pacjenta prosimy pacjenta, aby się rozebrał, najlepiej do bielizny. Dzisiaj już nie będę tego o to Ciebie prosiła, natomiast masz super strój, też uda nam się przeprowadzić to badanie. Trzeba zdjąć buty, skarpetki i zapraszam najpierw na podoskop, aby wykonać badanie poglądowe.
Zapraszam, stań sobie równo. Proszę, żebyś pochodziła sobie w miejscu dokładnie i stanęła tak, jak jest Ci najwygodniej. I w tym momencie stanęłaś tak, jak jest Ci najwygodniej, czyli w tym momencie mogę zacząć ocenę Twojego całego aparatu ruchu, patrząc i na barki, i na łopatki, i na trójkąty talii, i na stawy krzyżowo-biodrowe, na linię pośladków, kolana oraz tyłostęp.
Nikt mnie nigdy tak nie analizował. Nikt mnie tak nigdy nie analizował aż.
Tak? Następnie prosimy, aby pacjent obrócił się przodem do nas. Pochodź sobie w miejscu i stań tak, jak jest Ci wygodnie. I wykonujemy zupełnie to samo, czyli od głowy po barki, trójkąty talii, biodra, kolana i stopy. Oceniamy, zapisujemy wszystko do karty. Stajesz bokiem. Taka sama analiza, o właśnie, dokładnie. Taka sama analiza całego aparatu ruchu od głów do stóp. I drugim bokiem.
A, no tak, są dwa.
I oceniamy z tej perspektywy. Dobrze, obróć się teraz z powrotem tyłem do mnie. Jak już oceniliśmy sobie cały aparat ruchu i skupiamy się na stopach, na tyłostępie. Oceniamy, czy Achilles jest przedłużeniem goleni. Czasami bywa tak, że mamy różnego rodzaju wady w stopach, które również możemy tutaj zdiagnozować. Może być to koślawość tyłostępu. Wtedy mamy taką sytuację, że pięta skręcona jest na zewnątrz, natomiast przyśrodkowa strona pięty i łuk podłużny opiera się w taki oto sposób. Dobrze, zasymulowałaś. Albo szpotawość tyłostępu, czyli w drugą stronę, tak? Pięta skręcona jest do wewnątrz, a opiera się bokiem zewnętrznym, w taki oto sposób. Do oceny tyłostępu i do zmierzenia stopnia koślawości czy szpotawości używamy goniometru. Obróć się teraz przodem do mnie. Z przodu możemy ocenić sobie wygląd skóry, wygląd paznokci, czy są one wrastające, czy są wkręcające, czy może jest jakiś inny problem, który od razu możemy skierować na konsultację do podologa. Oceniamy również sobie sklepienie poprzeczne stopy. Nie od dzisiaj wiadomo, że stopa podpiera się trzema podstawowymi punktami na podłożu, czyli pierwszą głową kości śródstopia, piątą i piętą. Pomiędzy tymi punktami powinien być ładnie wysklepiony łuk poprzeczny stopy oraz łuk podłużny stopy. W łuku poprzecznym mamy 3 stopnie płaskostopia i również tutaj na tym podoskopie możemy sobie te 3 stopnie płaskostopia ocenić. Na podoskopie również oceniamy sobie wysokość łuku podłużnego stopy, znajdując sobie na początku guzowatość kości łódkowatej i od tego miejsca mierzymy linijką podologiczną wysokość łuku podłużnego.
Jak to u mnie wygląda?
Nie wiem, czy mogę powiedzieć. <laughs>
Zgadzam się, nie ma RODO.
Patrząc również na przodostopie, możemy stwierdzić, czy u pacjenta występuje taka dolegliwość jak hallux valgus, czy kostka krawca, czy na przykład stopa Mortona, czy paluch Mortona. Także jest wiele dolegliwości, które możemy tutaj zdiagnozować.
I wszystkie mają wpływ na całe ciało.
Oczywiście, że tak. Przejdźmy teraz na matę. I zapraszam teraz Ciebie na pomiar na macie podobaroskopowej. Na tej macie wykonujemy dwa badania. Wykonujemy analizę statyczną, czyli tą, którą teraz Tobie wykonam, oraz analizę dynamiczną, czyli analizę chodu. Zaczniemy od analizy statycznej. Bardzo bym Cię prosiła, żebyś na tej macie również pochodziła sobie swobodnie i stanęła tak, jak jest Ci najwygodniej. Bardzo dobrze. Głęboki wdech, wydech. Nie spinamy mięśni. Patrzysz się przed siebie i przez 20 sekund stoisz nieruchomo.
Normalnie się stresuję.
Nie mów nic. Większego zaskoczenia nie ma niestety. Wyniki są wręcz idealne, książkowe, jeżeli chodzi o obciążenie na prawą, lewą stronę ciała, czyli o naciski na stopę prawą i lewą. No ale
Chociaż tyle wytrenowanych stóp moich.
tutaj nie jestem w szoku, że tak powiem. Teraz zapraszam Cię do analizy dynamicznej, czyli analizy chodu. Chciałabym, żebyś przeszła po tej szarej macie, nadeptując na matę pomiarową, ale nie myśląc o tym. Czyli Twój chód ma być swobodny. Zapraszam. Aby badanie było wiarygodne, pacjent musi przejść przynajmniej 12 kroków. 12 razy. Dobra. Wykasujemy to.
Nabijamy kroczki.
Teraz uwaga.
Jak modelka.
Ok, dziękuję. Po pełnym badaniu komputerowym stóp jesteśmy w stanie zaprojektować dla pacjenta zindywidualizowane wkładki do butów, ale żeby to zrobić, jeszcze chciałabym zaznaczyć na Twojej stopie odpowiednie punkty, które później posłużą nam do wyprodukowania wkładek. Zapraszam. Stań przodem do mnie. Zaznaczamy koniec pierwszej głowy kości śródstopia, początek pierwszej głowy kości śródstopia, początek piątej głowy kości śródstopia, koniec piątej głowy kości śródstopia. Wyczuwamy sobie guzowatość kości łódkowatej i koniec pięty. Z jednej i z drugiej strony. To samo zaznaczamy na drugiej stopie.
I zapraszam teraz Ciebie na badanie na podoskanerze 2D. Jedna stopa tutaj. Troszeczkę do środka. I bardzo proszę, nie ruszaj stopami podczas wykonywania badania. Dziękuję. Okay. Aby wykonać wkładki odlewowe, potrzebujemy jeszcze wycisku stopy w piance. Przyłóż piętę. Bardzo dobrze. Wstań i zacznij wciskać od pięty, przodostopie. Bardzo dobrze. I ja już docisnę resztę. Super. Usiądź proszę i wyjmij stopę. Bardzo ładnie. I tutaj teraz widzimy, że łuk mamy ładnie zachowany i dzięki temu technik ortopeda będzie mógł włożyć tutaj gips i wykonać odlew gipsowy. Druga stopa. Zacznij wstawać. Wciskać pięta, przodostopie. I usiądź proszę i wyciągaj stópkę. Bardzo ładnie.
No to powiedz mi, co jest z moimi stopami nie tak.
Skupmy się na początku na analizie statycznej, czyli tej analizie, podczas której stałaś nieruchomo na macie podobarograficznej przez 20 sekund. Z pierwszego obrazu możemy odczytać sobie obciążenia na prawą, na lewą stronę ciała, wysklepienie łuków poprzecznego oraz podłużnego, usytuowanie środka ciężkości oraz obciążenie przodostopia oraz pięt. Oczywiście omawiając te wyniki odwołujemy się do badań naukowych i przyjętych norm w tych oto badaniach. Omawiając Twój wynik, możemy już zauważyć, że nie masz prawidłowego podparcia na przodostopiu. Prawidłowe podparcie na stopie, tak jak wcześniej już mówiłam, powinno być na pierwszej głowie kości śródstopia, na piątej i na pięcie. Pomiędzy tymi punktami powinien zrobić się taki trójkąt podparcia, czyli wysklepienie powinno być na łuku poprzecznym oraz na łuku podłużnym. O ile na łuku podłużnym to wysklepienie u Ciebie występuje, tak na łuku poprzecznym mamy tutaj do czynienia z łukiem poprzecznie odwróconym. Już mówię, o co chodzi. Nie masz największego podparcia na pierwszej i na piątej głowie kości śródstopia, tylko w okolicach trzeciej, czwartej głowy kości śródstopia, czyli w tym miejscu. Czyli ten łuk, który powinien być ładnie wysklepiony, jest w tym miejscu obniżony.
To już wiemy. I dlatego też robi mi się ta kostka krawca, o której mi Taras mówił podczas naszej wizyty.
Pewnie tak, bo to przeciążenie przechodzi aż do piątej głowy kości śródstopia.
I to też ze względu na to przy tym piątym palcu robi mi się najwięcej odcisków?
Dokładnie. Jeżeli rzeczywiście robią Ci się odciski w tym miejscu, to komputer też to wyczuł, mata to wyczuła i dlatego mamy tutaj największe przeciążenie. To samo się dzieje na pięcie i tutaj moje pytanie by było od razu, czy coś Ci się dzieje z prawą piętą, bo rzeczywiście ona jest bardzo przeciążona.
Tak, boli mnie prawa pięta.
Czyli wszystko jasne. Natomiast jak już mówiłam na samym początku, jeżeli chodzi o Twoje naciski na prawą, lewą stronę, to są prawie idealnie. Z badań naukowych wynika, że możemy mieć 52 do 48 na prawą stronę, z racji tego, że po prawej stronie znajduje się ciężki narząd, jakim jest wątroba i może być delikatne przeciążenie na prawą stronę. U Ciebie jest książkowo.
Pięknie. Najważniejsze pytanie, gdzie są moje palce?
No właśnie, i to jest następstwo płaskostopia poprzecznego. Niewiele osób o tym wie, natomiast jeżeli mamy obniżenie głów kości śródstopia, to nasze palce szukają podporu i w tym przypadku tak samo. Tutaj są Twoje palce, które szukają podporu, czyli po prostu muszą znaleźć podparcie, którego nie mają na przodostopiu.
Dlatego często podczas przysiadów czuję, że mój paluch w ogóle się odrywa i przesuwa w stronę małych palców i te palce mi się tak zwijają.
Dokładnie może tak być, ale to jest bardzo niebezpieczne, ponieważ na grzbietowej stronie tych palców mogą Ci się porobić takie odciski, które bardzo trudno usunąć i są one dużą dolegliwością bólową.
I Taras doskonale o tym wie. <laughs>
No i przejdźmy teraz do analizy dynamicznej. Ze wszystkich kroków, które wykonałaś, wybieramy najbardziej powtarzalny krok i oceniamy sposób przetaczania Twojej stopy.
Jak? Dobrze?
No powiedzmy. <laughs> Dobra, i koniec.
Ale przynajmniej rozkład mam idealny. <laughs> I jak z tymi stopami tutaj wygląda?
Generalnie dobrze. Natomiast zastanowiłabym się przy stopie prawej, ponieważ nie ma oparcia na łuku bocznym statycznym, co może wskazywać na to, że ta stopa była kiedyś skręcona. Ten staw skokowy był kiedyś skręcony. Czy to jest prawda?
Tak, wielokrotnie. I też czuję, i to nawet widać na tych wszystkich obrazkach, że ta prawa stopa jest w ogóle gorsza, a ja czuję podczas ćwiczeń wszystkich, jakie wykonuję, że z tą prawą nogą, z prawą stopą jest po prostu zawsze problem, coś nie tak i wszystko wychodzi mi trudniej.
Mhm. Ten chwiejny chód rzeczywiście był u Ciebie zauważalny.
To jaki jest produkt końcowy tego całego badania?
Produktem końcowym jest zindywidualizowana wkładka ortopedyczna, która jest specjalnie robiona pod Twoją stopę. Ja oczywiście mogę pokazać Ci przykładową wkładkę, która została wyprodukowana, natomiast nie jest to wkładka, która jest dla Ciebie, tak? Każda wkładka jest inna, więc nie możemy pacjentowi pokazać gotowego produktu, który on dostanie, ponieważ każda wkładka, tak jak już wcześniej powiedziałam, jest wykonywana indywidualnie z elementów, które temu pacjentowi najbardziej będą służyć.
Czyli te wkładki, które można sobie kupić na płaskostopie, takie w sklepie dla wszystkich, to nie są zbyt dobre.
Może nie zaszkodzą, ale jak wiadomo, zawsze mieć warto produkt dostosowany do swoich potrzeb.
To dziękuję Ci bardzo za dzisiejsze badanie. Mam nadzieję, że poczuję różnicę w swoich stopach, jak zacznę nosić te wkładki dedykowane dla mnie.
Dziękuję również.
Zobaczymy.
Na to niestety będziesz musiała troszkę poczekać, bo czas wykonania takiej wkładki to są 3 tygodnie.
A jak szybko poczuję w sumie różnicę, jak zacznę nosić te wkładki? Tak od razu?
Na początku możesz odczuwać dyskomfort, ale to jest normalne, bo nigdy nie miałaś wkładki indywidualnej i nigdy nie miałaś wkładki profilowanej, więc na samym początku dobrze jest dozować sobie ten czas noszenia wkładek. Po 20 minut dziennie, na przykład na spacer, później wyciągamy, znowu wkładamy, czyli po prostu przyzwyczajamy się do tego nowego podparcia.
A, okej, dobra. Super. Mam nadzieję, że widzicie, że ta komputerowa analiza stopy to nie jest tylko naciąganie Was na pieniądze, a taka wkładka dopasowana do Waszych potrzeb może mieć rzeczywisty wpływ na poprawę Waszego zdrowia. Chociaż ja mam wytrenowane stopy i bardzo o nich myślę i rzeczywiście je trenuję, no to nadal widać, że coś tam pozostawia troszeczkę do życzenia. Dlatego mam nadzieję, że to zachęci Was do zrobienia komputerowej analizy stopy, a w Szczecinie zapraszam Was do StepMed Clinic. A jak chcecie mieć takie wytrenowane stopy jak ja, no to zapraszam Was do moich filmów treningowych i na mojego Instagrama, gdzie też pokazuję Wam różne ćwiczenia na Wasze piękne, wytrenowane stopy. Dzięki Wam bardzo i pamiętajcie też jeszcze nadrobić odcinek z podologiem, gdzie rozmawiamy o pięknych piętach, jak radzić sobie z odciskami, wrastającymi się paznokciami i może zaskakującą informacją, jak myć stopy. Dzięki Wam bardzo jeszcze raz i do zobaczenia w następnym materiale.